Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Querko i witam was w moim kolejnym filmie na kanale. I w tym filmie pokażę wam kolejny plugin, tym razem jest to plugin na OneBlocka. Plugin jest płatny, o szczegółach możecie dowiedzieć się na rynku, który znajduje się na Discordzie AfterMC. Link do tego Discorda znajdziecie w opisie tego filmu, także już teraz przejdźmy do prezentacji tego pluginu. No ogólnie plugin wspiera wersję od jeden szesnaście aż do najnowszej, więc tutaj nie ma żadnego problemu. No i jak widzicie, mamy tutaj komendę wyspa, no i tutaj mamy wszystkie po prostu komendy do zarządzania naszą wyspą. Możemy pisać na przykład wyspa stwórz i wtedy tworzy nam się, jak widzicie, wyspa OneBlocka. No i mamy właśnie jeden blok, no i możemy go sobie niszczyć, no i dostajemy różne itemy. Ja tutaj sobie teraz piszę game mode i jak widzicie tutaj po zniszczeniu danych bloków po prostu dostajemy jakieś tam itemki, w zależności od tego, jaki to blok. No i też od czasu do czasu respią nam się skrzynki, jak widzicie, z różnymi przedmiotami. Można je sobie tutaj właśnie wziąć z tej, z tej skrzynki. No i wiadomo, no i niszczymy tak dalej te skrzynki i te ogólnie itemy. Oj, tutaj akurat spadłem niechcący. E, ogólnie właśnie jak widzicie, jeżeli nam się przypadkiem spadnie z wyspy, no to nas automatycznie tutaj teleportuje z powrotem. Także tutaj nie ma problemu. E, mamy komendę na przykład wyspa panel do zarządzania właśnie naszą wyspą. Tutaj mamy różne informacje, no kiedy wyspa stworzona, jaką ważność ma, ile punktów, ile ludzi właśnie na tej wyspie jest. Możemy również powiększyć teren naszej wyspy. Co ciekawe, tutaj musimy sobie wybrać po prostu poziomy po kolei, a nie tak, że na przykład jak mamy pierwszy poziom, to nagle możemy na dziesiąty sobie skoczyć. No to możemy opłacić ważność działki, tutaj mamy różne ustawienia, jakieś tam eksplozje i w ogóle, no plugin jest ogólnie bardzo, bardzo rozbudowany. Są nawet uprawnienia poszczególnych właśnie członków naszej wyspy. No tutaj wam tego nie pokażę, bo nie ma po prostu multikonta aktualnie. Tutaj mamy jakieś tam ogólnie uprawnienia właśnie odwiedzających naszą, naszą wyspę, bo ogólnie na naszej wyspie <clears throat> można tworzyć warpy, do których właśnie gracze mogą się teleportować, no i oceniać ewentualnie naszą wyspę. Więc taki właśnie tak to wygląda. Tutaj mamy jakieś tam punkty właśnie, jakie bloki dostajemy za, jakie bloki trzeba postawić, żeby dostać punkty. Mamy tutaj topkę najlepszych wysp. Mamy tutaj jeszcze właśnie to zarządzanie warpami, tutaj możemy usunąć dany warp. No i ogólnie mamy jeszcze limity, jakie mamy na działce aktualnie. Te limity zwiększają się wraz z poziomem naszej działki, więc warto wbijać poziom, żeby mieć po prostu większe limity poszczególnych itemów, które można postawić na, na działce. Mamy również tutaj komendę wyspa border, właśnie możemy tutaj sobie wybrać dany border naszej wyspy, na przykład właśnie blue. To akurat mi się teraz nie pokaże, bo po prostu mam takie shadery, że one no, usuwają ten border, no i jego nie widać, ale ogólnie jest tutaj taki border jak No taki po prostu jak mamy na granicy mapy, tak. Mamy tutaj również system ocen wyspy. Możemy tutaj właśnie sobie ocenić, czyli wpisujemy sobie wyspa oceń, no i tu wpisujemy y, ocenę od zera do dziewięciu, na przykład pięć. No my ogólnie swojej wyspy nie możemy ym, ocenić, no ale jakiś tam gracz, jeżeli na naszą wyspę wejdzie, na przykład poprzez warp, no to może ją jak najbardziej ocenić. Możemy również naszą wyspę sprzedać, wpisujemy sobie wyspa sprzedaj, sprzedaj, no i oczywiście jakąś tam cenę, na przykład pięćdziesiąt dolców, no i wtedy właśnie um, nasza wyspa została wystawiona na sprzedaż i teraz jak sobie wpisujemy wyspa, e, wyspa kup, no to właśnie jak widzicie mamy tutaj wyspę na sprzedaż i są wszystkie informacje na temat naszej wyspy. No my jej wiadomo nie możemy kupić, no bo jesteśmy właścicielami, tak. No możemy sobie również wycofać sprzedaż, czyli wyspa cofnij sprzedaż, no i wtedy już wyspa już nie jest na sprzedaż. Tak jak mówiłem, możemy tutaj sobie ustawić warpy na naszej wyspie, czyli wpisujemy sobie wyspa ustaw warp, na przykład test. No i wtedy jak sobie wpisujemy w, wyspa, wyspa warp, no to jak widzicie mamy listę warpów, wszystkich ogólnie warpów, nie tylko naszego, tylko tutaj są wszystkie warpy dostępne na, na serwerze. No i tutaj właśnie mamy na przykład właściciel wyspy, Querko, ilość odwiedzin, ilość ocen, no i ocena końcowa wyspy. No i jeszcze tutaj możemy sobie dodać opis jakiś krótki. No i wtedy po prostu ludzie jak sobie to klikną, to mogą się teleportować na naszą wyspę. No nie wiem, możecie tu jakiś sobie na przykład chest shop zrobić albo coś w tym stylu na naszej wyspie. No i wtedy wiadomo, gracze będą oceniać ją wysoko, tak? No i w sumie jeśli chodzi o ten plugin, to by było na tyle. Także tak jak mówię, plugin jest płatny, no nie wiem jeszcze za jaką tam cenę go wystawię, po prostu musicie wbić na Discorda AfterMC i sami zobaczyć właśnie jaka będzie cena tego pluginu finalna. No myślę, że nie będzie jakaś bardzo, bardzo wygórowana, także zachęcam Was do wbicia na rynek i sprawdzania po prostu tego pluginu. Myślę, że jak za taką cenę będzie ten plugin na pewno warto kupić, bo po prostu jest bardzo rozbudowany. No tak szczerze Wam powiem, że tak w Polsce takiego drugiego pluginu to nie widziałem, szczerze, w sensie nie widziałem tak do pobrania, żeby był. Natomiast na serwerach, no to owszem, są różne pluginy na OneBlocka. Plugin to jest po prostu, to jest pierwsza wersja tego pluginu, więc na pewno będzie jeszcze coś do niego dodawane. Jak na pierwszą wersję myślę, że wyszło bardzo fajnie. No, także to tyle, trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnym filmie, także siemaneczko.